Cześć! Cieszę się, że dołączyłeś do Rezult, najlepszej na świecie aplikacji dla trenerów i trenujących. To wideo skierowane jest do podopiecznych, więc jeżeli jesteś trenerem, to odsyłam Cię do wideo poniżej. Jako podopieczny możesz być pewien, że korzystając z Rezult nie tylko usprawnisz współpracę z trenerem, ale także szybciej oraz łatwiej osiągniesz zamierzone cele sylwetkowe i zdrowotne. Aplikacja jest bardzo intuicyjna i jestem pewna, że po obejrzeniu tego krótkiego wideo wszystko będzie dla Ciebie jasne. Zacznijmy od treningu. Tu sekcja trening. Tu Twój plan treningowy. Tu podgląd treningu. Tu wskazówki. Tu wykonywanie treningu. Tutaj również wykonywanie treningu. Tu notujesz progres. Odznaczasz serię. Tutaj również masz wskazówki. Jak na szaro, to tylko animacja. Jak na zielono, to również wskazówki od Twojego trenera. Tu kończysz trening. Teraz czas na dietę. Aplikacja umożliwia dwie opcje stosowania diety, a wybór zależy od Twojego trenera. Zaczniemy od planu żywieniowego. Tu sekcja dieta. Tu Twoje posiłki na dziś. Tu wskazówki. Tu zaznaczasz posiłek jako zjedzony. Z ekranu głównego aplikacji również możesz zaznaczyć posiłek jako zjedzony. Tu zmieniasz jadłospis. Z tego miejsca również możesz zmienić jadłospis lub cały plan. Dodatkowo możesz wejść w podgląd jadłospisu, a także korzystać z innych funkcji, takich jak generowanie listy zakupów. Plan żywieniowy mamy omówiony. Czas na drugi wariant stosowania diety. Polega on na tym, że samodzielnie dodajesz spożyte posiłki, korzystając z naszej wyszukiwarki produktów oraz gotowych przepisów. Tu zaznaczasz plan makro. Cofasz się strzałką. Tu wyszukiwarka produktów oraz przepisów. Tutaj wyszukujesz produkt. Tutaj dodajesz produkt. Tutaj skaner kodów kreskowych. Tu dodajesz nowe produkty. Tu wyszukiwarka przepisów. W tym miejscu znajdziesz filtry. Tu masz przepisy, więcej przepisów i jeszcze więcej przepisów. Tutaj dodajesz przepis do posiłku.
Kolejne posiłki dodajesz w dokładnie ten sam sposób. Pamiętaj, że możesz edytować swoje posiłki, dodawać produkty, usuwać produkty, a także zmieniać ich wartość. Z widgetu na ekranie głównym aplikacji również możesz dodawać spożyte posiłki po kliknięciu w plus. Dietę mamy omówioną, teraz suple. Tu sekcja suplementy. Tu suple od Twojego trenera. Tutaj możesz dodać własne. Tak, to takie proste. Tu sekcja nawyki. Tu nawyki od Twojego trenera. Tutaj możesz dodać własne. Tu zaznaczasz jako wykonane. I na ekranie głównym aplikacji z widgetu nawyków również możesz zaznaczać nawyki jako wykonane. Tak, to również jest takie proste. Tu sekcja raporty. Tu dodajesz nowy raport. Tu wypełniasz pomiary. Dodajesz zdjęcia. Odpowiadasz na pytania, jeśli występują. Dodajesz załączniki, jeśli chcesz. Gotowe. Tutaj masz podgląd raportu. Tutaj znajduje się porównywarka raportów. W tym miejscu podziwiasz swój progres. Wszystkie najważniejsze funkcje są już jasne, a teraz w mniej niż minutę pokażę Ci resztę. Tu czat. Tu piszesz ze swoim trenerem. Tu profil Twojego trenera. Tutaj wystawiasz piąteczkę. Tu powiadomienia. Tutaj ustawienia. I teraz już wiesz wszystko. Pamiętaj, że nasza obsługa klienta jest dla Ciebie zawsze dostępna i możesz liczyć na nasze wsparcie. Jesteśmy przekonani, że Rezult usprawni Twoją współpracę z trenerem i zachęcamy do wystawienia piąteczki w opiniach App Store lub Google.